Ludzie, którzy chcą uprawiać działki, muszą mieć możliwość zawiązywania, brania, że tak powiem, spraw w swoje ręce, a nie konieczność przynależenia do organizacji Polski Związek Działkowy.
Te działki sanacyjne, przedwojenne, wy chcecie po prostu ukraść, bo bandelów, bo też czekają i chcą domy w Warszawie budować. I taka to jest wasza reforma.
Chcemy, rozumiem, w Kędzierzynie-Koźlu ukraść działki, bo domy czekają w Warszawie do wybudowania.
A są tysiące hektarów Polski wypływa za granicę przez słupów i tym się nie interesujecie.
Coś tu się kupy nie trzyma.
Tutaj w Kędzierzynie nabudowali tych sklepów w jasną cholerę, nie? Dzisiaj mogły tam stać domy. To dzisiaj będzie się brało, te działki brało i będzie się następne takie supermarkety stawiać, tak?
Dotychczas Państwo, jako członkowie Polskiego Związku Działkowców, bo domyślam się, że wszyscy albo prawie wszyscy na tej sali są działkowcami, to Państwo płacicie składki na Polski Związek Działkowców. W ostatnim roku to było chyba 19 groszy za metr kwadratowy, czyli około 70 zł rocznie płacicie na Polski Związek Działkowców, z czego 80 zł, to zależy od wielkości działki, z czego około 30 zł idzie na zarząd okręgu i władze krajowe związku, a reszta zostaje do zarządzania ogrodem na miejscu. W naszym projekcie to, ile będziecie płacili swojemu stowarzyszeniu za zarządzanie, to już jest wasza sprawa umowy, prawda? Natomiast nie będzie Polskiego Związku Działkowców, w związku z tym tych 30 zł się nie będzie odprowadzało ani do okręgu, ani do krajówki, no bo nie będzie związku. I te 30 zł, mniej więcej 30 zł rocznie na rzecz gminy wasze stowarzyszenie, was reprezentujące będzie raz do roku płaciło.
I czy Platforma Obywatelska to jest w ogóle obywatelska, tylko czy jest obywatelska od średniej klasy, czy od obywateli szarej strefy, prawda, czy tych biednych też traktuje? To jest pytanie, prawda, bo to, co zrobiono i co chce się zrobić z ogrodami, to jest koniec ogrodów. To jest koniec ogrodów, dlaczego tak mówię? To nie jest Głogówek, to nie jest Kraków, to nie jest Wrocław, to nie jest Warszawa. Działki uprawiają tam ludzie biedni. Ci co po prostu trzeba im parę groszy do garnka dorzucić, prawda?
Nie ludzie w Głogówku, nie ludzie w Kędzierzynie-Koźlu, ale ludzie w Warszawie, w Poznaniu, tam gdzie mają w centrach wielkich miast te swoje ogródki działkowe, staną się właścicielami działek budowlanych. Uwłaszczą się na państwowym, dokonają tego, czego dokonano W wielu przypadkach, czy w niektórych przypadkach na przełomie lat 80. i 90., kiedy zaczęliśmy budować tutaj nowy system. Także tak od razu krzyczeć, bo na kongresie prezes powiedział, że to jest początek likwidacji ogródków działkowych. Nie zlikwidowano ogródków działkowych ani w Niemczech, ani w Szwecji, ani w Danii, ani we Francji. One wszędzie istnieją i nie ma nikt zamiaru.
Dobrze pan powiedział, że Trybunał Konstytucyjny nie nakazał zlikwidowania Polskiego Związku Działkowców, bo to może zrobić tylko sąd powszechny, jeżeli spełnione są określone warunki. Trybunał Konstytucyjny nie jest władny do likwidacji organizacji samorządowych, a taką organizacją pozarządową jest Polski Związek Działkowców.
Więc jeżeli wejdzie nasz projekt, to tak samo i te domy działkowca, i te wszystkie urządzenia, które są na działkach, dalej będą działkowcy nieodpłatnie użytkowali. I dalej będą... Nie ma, jest to zapisane w ustawie, w związku z czym w ogóle i to nieodpłatnie, więc w związku z czym dzisiaj jest właścicielem też nie jest ani pan, ani państwo, tylko jest generalnie związek. Czapa związku jest właścicielem tego wszystkiego. Nikt z was nie ma świadectwa najmniejszego udziału w tym. Co więcej, jak przestaniecie być działkowcem, nikt wam za to nie zapłaci, za wasz wkład w ten dom działkowca i w to wszystko. Przecież nikt nie płaci. Ba, jeżeli wam zlikwiduje w dzisiejszym czasie, jeżeli wam zlikwiduje gmina część ogrodu, na przykład, bo musi postawić szkołę czy skrzyżowanie, bo są takie przepisy może, to wam i tak zwraca gmina wyłącznie za wasze prywatne mienie, za waszą altankę, za waszą, jeżeli sobie studnię wykopaliście, za waszą ewentualnie brukowaną ścieżkę na waszej działce, za wspólne nie.
Bo to jest po prostu przekaz taki najlepszy. Przekazuje, że to są zakładowe ziemie. I ja tu siedzę i denerwuję się, bo pan wie lepiej. Wiedział pan o tym, że zakłady to kupiły i że jest akt notarialny na to? A wy to robicie ze mnie idiotę tutaj na tym zebraniu? Po co ja tu przyszedłem?
Prawa naszych działkowców w naszej ustawie są większe niż dzisiaj, bo dzisiaj jak Polski Związek Działkowców się uprze, wyrzuci każdego działkowca z działki. Jak się uprze. No, <laughs> ile tysiące wyroków są sądowych ludzi, którzy się odwoływali do sądów. Więc w związku z czym ja panu nie przerywałem. Więc w związku z czym dzisiaj można wyrzucić, ba, są ogrody chociażby w bardzo wielu miejscach kraju, prawda, w centralnej Polsce, na Wielkopolsce, na Górnym Śląsku, na Podkarpaciu. Są ogrody, które się oddzieliły od PZD, ponieważ chciano ich rozwiązać i wyrzucić wszystkich. I dopiero sąd ich obronił, kazał zarejestrować jako oddzielne ogrody.
Dlatego, że nie chcemy, żeby zrobiono z nami to samo, co zrobiono z PGR-ami.
O, tam się wejść.
Gdzie w tym momencie został umieszczony człowiek? Gdzie został umieszczony człowiek?
Na gnojaku.
Jeżeli ja, ode mnie by to zależało, kazałbym w PGR-ze zrobić zebranie, wybrać 5 czy tam ilu ludzi zarząd. Macie 5 lat wakacji. Dacie radę. Rozdano to bogatym ludziom. Ci patologia. Biedni ludzie zostali, kurczę, bez warunków, prawda? Szerzy się patologia, prawda? I nie mają z czego żyć.
Mam działkę i ja w większości was zaskoczę, jestem członkiem zarządu. I ludzie, ja, jak nie, zarządu w PZD, tak?
Chyba i ze stowarzyszenia.
W ROD Kaczorownia Zdzieszowice. Bardzo, bardzo byłam zła z tego tytułu, że ja, jako młoda osoba, mnie zmuszono do tego, aby zostać w ogóle członkiem PZD, chociaż ja tego nie chciałam. Nikt mnie nie pytał, czy ja mam ochotę. Ja chciałam działkę.
To se pani kupi gdzie indziej.
Ja chciałam mieć miejsce, aby moje dzieci miały się gdzie bawić, ponieważ no niestety miasto nie ma pieniędzy teraz na to, żeby zrobić park. W tej chwili park, przy którym mieszkam, to jest brud, smród i ubóstwo. Ta działka to jest dla mnie też bardzo ważna sprawa, dlatego że ja mam taką metę, gdzie moje dzieci przychodzą, bawią się i ja mam pewność, że jak się przewróci, tak, to nie wyrżnie nosem w psie gówno, za przeproszeniem, czy nie pokaleczy sobie twarzy o rozbite butelki. Ludzie, my, państwo to my, państwo to ja i każdy z was. No na Boga.
Więc niech pan nie mówi, że tak, że PZD jest taki słodki dla działkowca. My dajemy ustawowe prawa działkowcom.
Jakie?
No, ustawowe prawa i tylko działkowca można pozbawić prawa do działki. Ma pan katalog tam kilku rzeczy. Dzisiejszy katalog jest dużo większy. Jeżeli permanentnie nie płaci mimo wezwań, obowiązków nie płaci, jeżeli jest uciążliwy w sposób szczególny dla innych działkowców i łamie regulamin działki. To są powody, dla których dzisiaj według naszej ustawy można wyrzucić działkowca. Według waszych zwyczajów naprawdę można było za dużo więcej rzeczy wyrzucić działkowca z działki. Więc niech pan nie mówi, że co więcej, proszę pana, ja panu powiem, pan potem weźmie mikrofon i będzie pan mógł mówić, a niech pan nie pokrzykuje z daleka.
Jak więcej jest pan krzyczał też i bardzo pan się rzuca. No. Panie, młody pan.
Wszędzie tam krzyczycie takie pierdoły, że głowa boli.
Człowieku, no. Nie wiem, może państwo chcecie tego pana słuchać. No.
Jeżeli dążycie do tego, bo to, co żeście zaproponowali, to z biegiem lat jest kres działek. Jeżeli nie będziemy zjednoczeni, jeżeli będziemy sami, to zrobicie z nami, co chcecie. Taka jest prawda.
I temu musimy zapobiec i będziemy do końca walczyć, żeby temu zapobiec. To proszę o tym wiedzieć. Działkowcy się nie poddadzą.
Prawa te stracimy wszyscy, bo prawa do gruntu powędrują do właściciela gruntu. On będzie decydentem. Ustanawiacie w tym swoim projekcie, że stowarzyszenie jest podległe właścicielowi gruntu.
Dopiero gmina ma obowiązek do tego czasu zarządzać, czy jakiegoś urzędnika, prawda, który zarządza tą gminą, tym ogrodem delegować, nie może pobrać żadnej więcej opłaty niż te, o których mówimy, czyli to jest zapisane tutaj, bo gmina wypełnia, to jest napisane, wypełnia funkcję Stowarzyszenia Ogrodowego. Stowarzyszenie Ogrodowe, jeżeli się uda uchwalić ustawę, nie wiem oczywiście, czy przejdzie ten projekt, ale jeżeli się uda, my byśmy bardzo chcieli do wakacji uchwalić, prawda? Może prezydent po wakacjach by podpisał. Wtedy ona ma wejść w życie 1 stycznia przyszłego roku i będzie cała jesień na zawiązanie stowarzyszenia. Jak ktoś nie zdąży, może robić to w zimie, na wiosnę i tak dalej. Musi być urzędnik w gminie, który w tym czasie zarządza ogrodem, zarządza. To znaczy raz do roku zbierze te składki, o których tutaj mowa, i odprowadzi do kasy. Na tym polega. No chyba że jest jakaś kłótnia między działkowcami, no to musi w roli tego zarządzającego rozstrzygać tą kłótnię, prawda?
Weźmiecie Państwo w tej dyskusji, w tych pracach i projekt obywatelski, projekt wasz, inne projekty. Wybierzecie z tego naprawdę rozwiązania, które nam będą służyć, działkowcom. I tutaj nie oddzielajcie, porzućcie tą politykę, a poszukajcie rozwiązań, które będą dla nas najlepsze. Dziękuję bardzo.